Czym różni się lethality od Armor Pena i jak to ma się do redukcji armora, która jest jeszcze czym innym? Lethality to inaczej punktowy armor pen, ale nie działa to tak, że 10 lethality przebija 10 armora, to by było za proste. Zamiast tego przebija tyle armora, ile wychodzi z tego wzoru. Czyli przykładowo, jeśli mamy szósty level i 10 lethality, jeśli podstawimy to do wzoru, to wyjdzie nam, że przebijemy 7,33 armora. Ok, a co jeśli mamy i lethality, i armor pen? Jak to wtedy obliczyć? W takim przypadku najpierw zadziała procentowy armor pen, a dopiero potem lethality. Czyli powiedzmy, że do poprzedniego przykładu dokładamy 30% armor pena, a przeciwnik ma 100 armora. Najpierw przebijemy mu procentówką armor do 70, a potem jeszcze lethality do 62,7. Ale to nie wszystko, bo w grze mamy jeszcze coś takiego jak redukcja armora, która nie jest tym samym co przebicie armora. Znajdziemy ją przede wszystkim w Black Cleaverze i różnych skillach postaci, jak na przykład Q Jarvana. I co istotne, działa ona przed armor penem. Skoro działa na samym początku, to też trzeba mieć na uwadze, że obniża ona skuteczność procentowego armor pena. No bo jeśli przeciwnik ma 100 armora, no to najpierw zredukujemy mu armor do 70, a dopiero wtedy zaczyna działać armor pen, który przebije 30% już nie od tego początkowego 100, tylko od 70. Czyli krótko mówiąc zadziała słabiej, bo zamiast przebić 30 armora, przebije tylko 21 armora. A co generalnie jest lepsze, armor pen czy armor reduction? To zależy od sytuacji, ale podstawowa zasada jest taka, że armor reduction jest najlepszy na postacie takie jak Malphite, Rammus czy Taric, bo to są postacie, których damage zwiększa się z ilością armora. Więc mając redukcję armora, nie tylko więcej im bijemy, ale też obniżamy damage przeciwnika.